Witam Państwa. Dzisiaj do EveRest Apartamenty Szczyrk zawitali Paweł i Łukasz Golec, moi znajomi ze szkolnych lat. Łączy nas zamiłowanie do muzyki, do gór naszego pięknego regionu na południu kraju i chęć życia w Polsce. Nasza znajomość rozwija się w ciekawy sposób. Najpierw był czas, kiedy w wieku nastolatków spotykaliśmy się na konkursach muzycznych i razem uczyliśmy się gry na instrumentach dętych. Później to okres, gdy Golec Orkiestra podbijała cały świat przebojami takimi jak Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A ja studiowałem w Nowym Jorku, a później pracowałem na Dalekim Wschodzie w Hongkongu. Słuchając wtedy superhitów Golec Orkiestry zza oceanów, odczuwałem coraz większą tęsknotę za krajem i naszymi górami. Końcowo, po latach rozłąki mieszkamy blisko siebie, w obszarze pięknego Beskidu Śląskiego i robimy to, co lubimy. Zakończając karierę muzyka, pomyślałem sobie, że tak jak wcześniej, gdy poznawałem wiele osób koncertując na całym świecie, teraz mogę dalej poznawać nowych, interesujących ludzi odwiedzających EveRest Apartamenty Szczyrk. Podobnie jak po udanych występach miałem dużą satysfakcję, teraz bardzo się cieszę, gdy moi goście wyjeżdżają zadowoleni z EveRest.